SuperMafiaUrsus przedstawia.
Hello wszystkim! Co to tutaj Michał śnieg odśnieża, czy co? 19 listopad 2022. Machina! O! Filmiki są z opóźnieniem, ale chyba w całej Polsce pada. Zobaczcie, jak Bodzio zrobił to cudo! Kurde, jak to fajnie wygląda. Światła i odblaski i cuda nie wida. Ale sypie. O, Michał nam się zatrzyma. O, Bodzio nawet idzie. Ty uważaj, ty się nie przewróć tam znowu. Bo przy tej talerzówce to masz pecha.
Hello.
<laughs> Hello. I co?
Hello.
Śnieg od... A gdzie masz pług?
Nie mam, bo zima przyszła, mówili, że nie mam wozić i zobacz.
I zaskoczyło cię.
Zaskoczyła polowców.
No.
<laughs>
Kurde.
Przyszłem zobaczyć, jak tu idzie.
No.
Jak dzik w kukurydzy.
Myślałem, że się będzie zapychać w śniegu.
No, widzisz?
Tak się nawet nie zapycha. Tam po tych bulwach, co były, to takie pulchniejsze, to trzeba trochę płycej.
No i skacze, bo są rzędy, nie?
Może wyłącz na chwilę silnik, czy nie?
To trzeba płycej, nie? Czemu? Nie, musisz się rozgrzewać. Zimno jest.
A
Zaprezentować tutaj.
teraz zaprezentować w tym huku?
No.
Chodź, prezentujmy. Brona talerzowa B402, Fortschritt, 85 rok, tak?
Albo czwarty.
Piąty.
No.
No i co tam jeszcze byście chcieli o tym wiedzieć? Nowe węże hydrauliczne z przodu, dwa nowe z tyłu. Poprzednik kiedyś wymieniał dwa, więc tylko dwa wymieniałem z tyłu. Robiony cały serwis bodziowy.
W Malachinie, w zakładzie Zieman była tabelka regenerowana, sworzeń, oś tam, raczej ta ośka, ta sworzeń, nie?
Bo tam było jajo na tym bolcu.
Otwory, bo tam były jaja. I ten z tyłu, ten jakby nazwać to hydropak jakby, też tam sworznie, tuleje, nie?
Tam pokaż.
To też było w zakładzie Zieman. No i jedną ośkę jeszcze dorabialiśmy, bo chcieliśmy wyprostować, ale pękła przez przypadek. Jednak za twarda i jedną ośkę dorabialiśmy tą dłuższą. No i tak ogólnie tutaj co? Oświetlenie dołożyliśmy, jakieś tam takie tablice wyróżniające.
Na tej tutaj korbie było to jajo zrobione, bo tam było jajo wybite.
Jo, no to ja już pokazywałem na jednym filmie, nie?
Tu były też jaja, to mówiłem, żeby Michał dał dorobić tuleje, przysłałem. Ale zapomniałem jeszcze tych kontrów wkręcić.
A, widzisz?
No.
Trzeba jeszcze te kąty wkręcić.
A weź to podnieś i zaprezentuj, jak to się wysoko mama tu może na...
Ja mam już jakie zdjęcia, nie?
No ale tu to w jednym filmie.
Zdjęcia to nie jest film.
Weź tu podnieś ładnie i zaprezentuj tutaj tak.
Jo.
Ja tylko tu zobaczcie, pokażę wam, jak są te światła.
Teraz musisz stanąć,
Zaraz, poczekaj.
bo jak będzie podnosił, musisz tutaj tak nagrać.
Światła.
To wszystko.
Jak się przewalę przez tę kukurydza, to będzie lepiej. O, ale super. No i fajnie.
LEDy z tyłu,
LEDy z tyłu są.
ale one nie świecą na szosie, nie?
Nie, tam jest wyłącznik, nie?
Tam zaprezentuj.
Brony wysoko się podnoszą, nie? Trochę tutaj tak to ciągną, ale można powiedzieć trochę równają dzięki temu.
Są te wszystkie światełka. O, obrysówki tu były, nie? Ale odłączone.
Ale nie te, ale nie te.
Nie te.
Były tam stare, pohaczone i takie tam różne, nie?
A brony chyba też masz nowe, nie?
No, brony są nowe też, no.
Bodzio, co tam idzie?
Chodź tam włącznik.
O, tu się wyłącza, o.
A, o, i nie ma.
O, i nie ma.
Także się nie oślepia, bo by ktoś może mówił, że
No i tam jeszcze jest gniazdo na koguta w nocy, tam koguta się założy do gniazda i gdzieś tutaj na magnes tu gdzieś się tutaj na ramę.
Tak. Kogut jest magnetyczny, nie? Może obojętnie gdzie założyć, czy tu, czy z przodu.
No.
Bodzia, chcesz mówić, to chodź bliżej.
No i teraz co? No teraz potalerzuję po tych kukurydzach, tam jeszcze kukurydza stoi, zobacz, jeszcze mamy połowę kukurydzy gdzieś.
No tak, przed chwilą pokazywałam, wiesz?
I no miała być w poniedziałek koszona, zobaczymy jak to wyjdzie. I teraz będzie musiał trochę śnieg chyba ustąpić. <laughs>
Wypadła, nie.
Bo miała być suchsza, a będzie mokrzejsza.
Nie.
<laughs> Po śniegu.
Nie, tam jeszcze ma być pogoda.
Także według mnie maszyna prima sort. Chciałem ciężarków dokładać, już mamy w garażu dwa takie byki, Ale no to jak to wczoraj weszło, wczoraj była próba, nie?
Ale to się... Ona jest ciężka sama z siebie.
Tam, no, ale tam gdzie kiszonka jest, ten kopiec, tam jest tak twardo, że nieraz puchnie wejdzie.
Ale w nocy.
Jak to wpuścił, to nie mógł uciągnąć.
Ja nie nagrywałam w nocy, bo mi się tutaj przewróciło, to dopiero by było.
No.
Jo. No i tak sobie do wiosny to będzie gniło.
To co jest? No.
Jakoś luty, marzec, przypuszczam, jak będą warunki, to się założę. I no i tyle, nie?
Jak będzie już jechać szło, nie?
Jo. I się założę i tyle.
Za wcześnie też nie ma sensu.
Bo jeszcze na wiosnę będzie obornik rozrzucany.
Jeszcze jest poplon, nie?
Poplony jeszcze są do talerzowania, teraz też gorczycy tam z 10 czy 12 hektarów. No. Też zobaczymy w poplonie, jak to będzie szło.
Także łożyska w kołach wymienione. W obydwu. Na sekcjach łożyska powymieniane, nie?
Jo.
Tam na sekcjach talerzowych. Talerze jeden tak, nie, wszystkie są te, co były trochę wyszczerbione, oszlifowałem, mogą iść, to niektóre są powycinane. Myśleliśmy, że nie są te gwiazdowe talerze uzębione, nie, że to nie wejdzie. A to jest taki ciężar.
No. No i te jarzma są zastąpione tutaj pomysłem Bodzia, choć mama pokaż.
Nieraz jeszcze... O, i myślę, że to będzie lepiej.
Widzisz, tu są grube śruby.
24 mm?
24. I od dołu, i widzisz, idzie długa, gruba śruba. Nie za twarda, nie za miękka, to jest chyba co 8,8.
8,8, bo 10 za dużo węgla ma, nie?
Dziesiątka by mogła się czasem ściąć, nie?
No.
No i tu jest oryginalny ten właśnie do regulacji.
To co było, nie?
Od dołu jest ta blacha, co kiedyś pokazywałem, nie? Co Bodzio tutaj dorobił ze złomu.
To pokaż ten grzebień, Michał, może naceluj, bo jak to się ustawia. Albo tam, o, na tamtą stronę do tamtego czarnego.
No to widać, nie? No tutaj jest o raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć chyba, można powiedzieć, poziomów regulacji jest, nie?
I ten pręt, co jest tutaj przyspawany, on idzie przez cały i właśnie on trzyma na tych dwóch, bo z drugiej strony jest takie samo tu, nie?
Zgarniacze są założone od tych zapasowych ramion, bo tutaj są tych belek całych są fajne właśnie, nowe, nieużywane, to te założyliśmy, tamte się wyjęło na zapas.
Zapasowych tych belek, nie? Doregulowane, żeby nie tarło, jakby ktoś ten to nie wiedział, żeby nie zgarniać po talerzu nigdy, nie? Bo może przepiłować. I łożyska są wszystkie, nie?
No.
No jeszcze są zapasowe komplety obudowy łożysk, nie?
A tak ogólnie to już mamy lekko na minusie i wchodzi. <laughs>
No. Się obawiałem, że się będzie zalepiać w śniegu, a tu o,
No.
Jo, się zrobi.
się szybciej wytrze widać, nie? Bo już dostaje kolor srebrny.
No.
No ja to miałem wszystko wyczyszczone, wszystko, nie?
Co innego jakby to było może mokre, a to jeszcze takie pulchne, jeszcze tak się nie topi ten śnieg, nie?
Ja.
Jest jeszcze trochę na minusie.
To jest taka poduszeczka, taka.
Ktoś pisał, wiem, odnośnie tych płyt tutaj, co Michał mówił, nie?
Jo.
Dlaczego nie wierciłem wiertłem, bo jest lżej.
No nie wierciłem dlatego wiertłem, bo nie mam 24 wiertła, a miałem otwornicę i tak, nie?
No.
A wiertarki też nie mam nie wiadomo jakiej, nie? I wszystkie 8 otworów poszło, nie?
Jo.
No nie wiadomo, że nie w 10 minut, ale 25 minut mnie to zeszło. Z płynem, ze sprayem do wiercenia, nie?
No. Ja jadę dalej wtedy.
No.
Teraz
Jeszcze tu są z przodu lampki, możesz pokazać.
Jo, jeszcze obrysówki, nie?
poczekaj chwilę, bo ja muszę wytrzeć. I to będzie takie ścięcie.
O.
Poczekaj, bo ja muszę wytrzeć. Już to jest na pewno mokre.
No jo.
No, tu są, o.
Tu są obrysówki z przodu.
Odblaski wszędzie obrysowe, o. Takie były, no to pozostawiałem. Tylko te zagięcia obciąłem. To może iść jeszcze, nie? Mówił też, miał ten, który sprzedawał, że kamlotów, nie?
Jo. No tu już parę kamieni na tym małym kawałeczku dostała.
No.
Tylko patrzałem, o, talerz cały, no to dobrze. <laughs>
Ale nie widziałem tam żadnej gromady kamieni, może.
No ja u nas jest większy.
<laughs> Już chciałem tam dołożyć, a Michał mówi, zobaczymy te ciężarki, jak to pójdzie, nie? I nie dokładaliśmy. To mamy na cały koniec, jeden i drugi, nie? Musi nieraz kołami nieraz musi podeprzeć, bo za głęboko włazi, nie? A wtedy jak mniej włazi, to podniesie, nie? No mówię, łożyska są wszystkie, także to będzie drugie tyle lat, co ona ma chodzić. Tak myślę. Nie wiem, może się mylę. Miał być, w zeszłym roku byliśmy famarolki oglądać, ktoś tam pisze, się zastanawia nad famarolką. Za dużo wahaczy, nie utrzymasz tego na szosie. Nie pamiętam kto, ale czytałem w komentarzach. Tam Michał odpowiadał, że byliśmy, ale za bardzo spękane są, nie? A ja jeszcze dodam, że wahacze są na podnoszeniu. Michał chciał to, ja też byłem za tym, bo pierw famarol, nie? Bo część. A guzik nie ma też już do famarolów. Tych półzawieszanych na kołach, ja nie mówię o innych, nie? Kiedyś miał być Bomet, a teraz tak podrożały, że kosztuje więcej niż ta. Ta zawieszana Bomet Polska. Mówię, na tym piachu muszą koła iść w ruch, bo wpadnie, po same osie, nie?
Będę musiał jeszcze raz kulnąć to wąski paseczek.
No bo tutaj troszkę zostało. Ale tam już jest teraz szerzej, widzisz? Tam już ten, że jeszcze raz pojedzie.
No.
Ale Bodzie, ty jesteś dokładny, ty to tam masz cuda zrobione.
Jak cuda, no to jarzmo to widziałaś, jak to wyglądało.
Tak. To jak... No, to jak statek kosmiczny teraz, tak, taki oświetlony i wszystko jest, kurczę.
To by trzasło, nie? No tu nie było ani tych tablic, niczego, nie?
No nie. No widzowie mogą się cofnąć w filmiku i zobaczyć, jak było przywiezione.
A tu jest dlatego, bo to jest długie i to musi być oświetlone. Mamy za dużo szosą do jeżdżenia. Ktoś napisze może jakiś ktoś tam, że choinka jest. Musi być, bo pamiętasz ten przypadek, co był, że pługiem skręcał, a nachlane w 7 czy w 6 golfem jechali i mu w środek pługa przypakowali.
Mhm.
A tu już nie będzie obiekcji, jest oświetlenie, są odblaski. A teraz jeszcze wam powiem, bo niektórzy mówią, że kopce robi, nie? I tu są na przedniej osi skrajne talerze, zewnętrzne mniejsze. Tak miał ten poprzednik i tak widziałem, że wielu ma, nie? I takich kopców nie robi wtedy. Jakby by ktoś tam chciał ekrany robić, nie ma potrzeby, nie? Wtedy, jak są mniejsze talerze. Na przedniej osi jednej i drugiej sekcji zewnętrzne talerze mniejsze. O wiele. Tu kto będzie chciał, to zobaczy na tym ujęciu teraz. Mocy jest zapas, nie? Bo poprzednik MTZ-em 8 Tronarem robił tą maszynę. Ale takie ziemnie jak u nas są, nie? Pozdrawiamy, jak nas oglądają tam ci, co sprzedali ci państwo.
I pozdrawiamy wszystkich widzów. I lecimy do domu.
Tak jest.
Pa, pa!
I idziemy do domu.
Na herbatkę.
Mówię, łożyska powymieniane, to jedynie może talerz walnąć, nie? Ale no na razie tu tyle zgrzytów wczoraj było i nic.
To więc widzieliście na tych poprzednich filmikach, co Bodzio robił.
To jest ile? 33 lata, myślę, że drugie tyle.
Nagrywałam wam to, co mniej więcej było robione.
No.
Nie wszystko. Tak więc widzieliście na filmikach, co Bodzio robił, tak więc i taka jest teraz całość.
Nie będę mówił, że do końca moich dni, bo może tak się skończyć jak z koszem sitowym. Ale to jest inny materiał całkiem.
No.
Tu nie obawiam się niczego, nie? Na razie, bye bye.
Bye bye wszystkim.
Piszcie, czy u was jest też śnieg. <laughs>
Wiadomo, filmiki z opóźnieniem.
No, 2 tygodnie około.
Michał wraca, już jest ciemno. Wraca z pola. Śnieg u nas cały czas pada. Maszyna fajnie oświetlona. Talerzówka. Super. Specjalnie światła na dworzu nie paliłam, żebyście widzieli, jak to jest oświetlone. Teraz Michał już cofa. Zobaczcie, ile śniegu. <laughs> No, bo tam opryskiwacz stoi. Troszkę tutaj. Zobaczcie, jak śnieg pada. Michała, tego Mariusza dach to już prawie jeszcze raz tyle. Zobaczcie, ile jest na masce. Hejka!
Siema!
<laughs> Zobacz, jak pada.
Się rozpadało, co? Ładnie świeci, nie?
No. Ja mówię, dlatego ani światła nie zapalałam na dworzu, żeby było widać, jak to...
Widzisz? Każdy zjeżdżał. <laughs> Tym bardziej teraz ślizgo, nie?
No.
Ale wiesz, to jest oświetlone teraz, nie? A nie tam jeździć jak szatornik.
Tak.
No, bezpieczeństwo. A wiesz, jak w tym śniegu to idzie?
Ja?
Kurde.
To super.
Bodzio mówił, że to w śniegu nie pójdzie, a to są co, jakie zaspy już.
Jo, ja już tu...
Masakra, co? Powyżej kostek.
Tu już... Jest tam jeszcze, no, powyżej. Ja już mam całe buty tu w te. No.
Okej.
Tak więc jeszcze raz. Dobranoc i trzymajcie się.
Dobranoc, <laughs> dobrej nocy.
Komentuj, subskrybuj, oceniaj.